Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch.
Tanecznie, muzycznie i sportowo. Tak było podczas tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Skokach. Orkiestra zagrała tu po raz trzynasty, ale o pechu nie było mowy.
Włączamy się po raz trzynasty w zagranie wspólne z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Mam nadzieję, że wiatraki, które są symbolem dzisiejszego finału, dwudziestego trzeciego finału, nakręcą pozytywnie wszystkich do tego wielkiego wspólnego działania.
Energii mieszkańcom Skoków i okolic nie brakowało. Mogli ją rozładować, odwiedzając stanowisko do ćwiczeń survivalowych, które stanęło w hali widowiskowo-sportowej. Członkowie stowarzyszenia pomagali również w zbiórce pieniędzy.
Chyba jak wszyscy chcemy pomóc, zebrać troszkę pieniążków dla dzieci i e, żeby kupować ten sprzęt do szpitali. E, przygotowaliśmy małą dioramę, mały pokaz sprzętu militarnego, wojskowego, survivalowego. Można podejść do nas na stoisko, zobaczyć sobie, e, jak się e, oczyszcza wodę, e, rozpala ogień w taki dosyć prymitywny sposób. Takie podstawy survivalu.
W hali prezentowało się również Nadleśnictwo Łopuchówko.
Mamy eksponaty z wypchanymi zwierzątkami, żeby dzieci mogły je pooglądać. E, Mamy poroża zwierząt, a także przygotowaliśmy dla każdego chętnego e, pokarm dla sikorek na zimę oraz różne gadżety dla dzieci, kolorowanki, mamy puzzle do poukładania, e, owady, które można oglądać pod mikroskopem.
Jedną z atrakcji Wielkiej Orkiestry w Skokach była baloniada.
Koleżanka robi przepiękne balony, serduszka, wielkie, fajne, e, latające z helu i nie tylko, zwierzątka i kwiatki, jakie tu można zobaczyć. A małe dziewczynki przygotowały loterię fantową, z której z, każdy los wygrywa. Jest transakcja wiązana, ktoś pomaga, ktoś dostaje, także miło nam po prostu pomóc.
Fantazyjnie poskręcane balony nie były jedyną pamiątką z tegorocznego finału. Wrzucając pieniądze do puszki, można było zabrać do domu anioły i serduszka wykonane techniką dekupażu. Przygotowali je podopieczni Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego.
Dekupaż to jest y, zrobione z masy solnej serduszka i kawałki drzewa pocięte w plasterki. I to jest po prostu przyklejone kawałki chusteczek i pomalowane lakierem.
Sporo działo się na scenie, prezentowali się tam lokalni artyści z grupy Skoczki.
Taneczne show przygotowała również Akademia Tańca Metrum z Poznania.
Wspaniały tort, proszę Państwa.
W przerwach pomiędzy występami nie mogło zabraknąć licytacji.
dwieście dwadzieścia! dwieście siedemdziesiąt! To się robi! Wielkie brawa!
Mieszkańcy Skoków nie zawiedli i jak co roku chętnie otworzyli swoje serca i portfele.
Tak, raczej staramy się co roku coś wylicytować.
Proszę Państwa, wspieramy naszą orkiestrę, ale także wspominamy nasz wspaniały klub Wełna Skoki.
Pieniądze są potrzebne i myślę, że to będzie dobre dla, dla tych dzieci i dla tych osób, które te pieniądze są zbierane.
Jest to szczytny cel i naprawdę warto, popieram to bardzo.
No to jedziemy, dwieście pięćdziesiąt po raz
Mamy dwieście dziesięć!
dwieście dziesięć.
Po raz kolejny w prowadzeniu licytacji pomagali Martyna i Kacper.
Lubię pomagać. Krótko, zwięźle i na temat. To sprawia wiele radości takie licytowanie dla chorych i potrzebujących.
Mamy sześćdziesiąt złotych!
Bon do urody wartości czterdzieści złotych, trzy kosze wiklinowe i torba.
Są różne piłki z autografami, koszulki, Wlazłego na przykład była licytowana, kolacje, bardzo dużo fajnych rzeczy, które warto polecić.
No to kto chce się przelecieć? Od stu pięćdziesięciu złotych zaczynamy licytację.
piętnaście minut.
Można było również wylicytować lot śmigłowcem.
Pomagamy no, no co roku im. No i to jest wszystko no, do małych dzieci, no i dlatego to wykupiłem też.
A dlaczego akurat lot helikopterem?
Po pierwsze, no nie byłem we wojsku, a zawsze chciałem le- no, lecieć.
Od dwustu złotych.
Sporo emocji wzbudziła licytacja gitary. Dzięki niej do puszki trafiło sześćset dziesięć złotych.
I serenady dla swojej małżonki grać będzie ten oto pan sześćset.
Wielkie brawa!
Wielkie brawa!
Dla syna.
Będzie się uczył gry?
No ja myślę, że pójdzie na jakąś szkołę.
Wielka Orkiestra to także koncerty. O tym, że rock'n'roll nie umarł i ma się dobrze, przekonywał zespół Ogień.
Najbardziej znane przeboje Czerwonych Gitar przypomniała istniejąca od dwutysięcznego roku grupa Wędrowne Gitary.
Ciągle pada, asfalt ulicy dziś śliski jak przepływ. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w deszczem wodzie. A ja, a ja chodzę desperacko i ja przede wszystkim mokre. Patrzę w niebo, chwytam usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. O nas ciągle pada.
O dwudziestej niebo rozświetliły fajerwerki. Światełko do nieba to jeden z obowiązkowych punktów finału. W tym roku w skokach udało się zebrać ponad dwadzieścia tysięcy sto złotych. Pieniądze zostaną przeznaczone na diagnostykę najmłodszych i po raz trzeci również na godną opiekę medyczną seniorów.